Cześć wszystkim, z tej strony Mrużka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Cyntii. Jak widzicie, Cyntia i Leto oglądają yy, bajki, także bardzo spoko, niech sobie oglądają. Yy, Leto się oczywiście zbagował, albo się czegoś uczy w sumie. No może się czegoś uczy, może się nie zbagował, bo wiecie, czasami się ten yy, postęp umiejętności baguje i zostaje nad głową. Jeśli chodzi o Daniela, to Daniel patrzy w ziemię i się martwi, bo a, za jeden dzień będzie e, staruszkiem, ale to za jeden dzień będzie dzieciakiem małym. Znaczy właśnie małym nie, dzieckiem po prostu. Tutaj widzę, że generalnie miłość kwitnie, a jeśli chodzi o... Opowiedz legendę miejską. Nie, nie, to jest chyba niemiłe. Nie rób tego. Dobra. Wy musicie tak. Kurczę, chciałam, żebyś zadzwoniła do Adama, ale nie zadzwonisz. To może co ty byś mogła robić ciekawego? Ustawienia bezpieczeństwa komputera? Nie, nie blokuj. A czemu? A może tutaj mieć jakieś informacje yy, straszne? Jakieś takie w sensie krępujące? Zmień hasła. No dobra, zmień hasła sobie. Jak ci tak wygodnie, to spoko. Oni się chyba będą buźkować. Czy Cahir ma rude brwi? Nie, myślałam. Generalnie to... Tak, on się uczy. Dobra. Cahir za trzy dni będzie się wyprowadzał i wiecie co? Wiecie, nad czym myślałam? Dajcie mi znać. Bo ja tak sobie pomyślałam, że w sumie, no, co by nie było, Klaudia jest córką Luny. Luna jest hajsiasta dosyć mocno i tak pomyślałam, żeby stworzyć taką historię, że wiecie, że ona stwierdziła, nie no, nie będziecie wynajmować y, mieszkania, kupimy wam na spółkę jakieś mieszkanie i wiecie, no po prostu Cyntia przeznaczy dwadzieścia tysięcy, ta Luna powiedzmy, nie wiem, da czterdzieści, bo jest bogatsza i będą mieć sześćdziesiąt tysięcy na jakiś domek skromny gdzieś, gdzieś tu w okolicach, bo jakoś tak mi szkoda, żeby Cahir skończył na wynajmowanym mieszkaniu i nigdy niczego się nie dorobił. Także ja mu na następny odcinek wybuduję dla nich mieszkanko i, i myślę, że tak będzie spoko. Ogólnie kolejna rzecz, to będzie dosyć przełomowy odcinek, bo yy, Cyntia ma anormalne zmiany ciała, także no to jest niebezpieczne. Ta se zmienia to hasło. Daniel. Ja bym chciała, żebyś ty był wiecznie młody. W sensie, no dobra, wiecznie młody już nie będziesz. Jogging przez dwie godziny. No to... To nie jest jogging, co teraz robisz. Wyrzuć zepsute jedzenie. Masz zepsute jedzenie w wyposażeniu? Fujka. Dobrze, Daniel, ja ci pomogę. O, zobacz, nawet tutaj jest śmietnik. Eee, weź e, sobie... Uprawiaj jogging. Jak najbardziej spoko. Biegaj sobie. No Cyntia chyba na razie nie będzie rodziła. W ogóle ty chyba powinnaś się ubrać normalnie.
Ogólnie uważam, że Cyntia nie powinna chodzić w takich ciuchach. A właśnie, a propos ciuchów. Pewnie zauważyliście, Carthia trochę inaczej wygląda, bo ja wam mówiłam, że ona, jak mi simowie ćwiczą, nie wiem czy też tak macie, ale jak simowie mi ćwiczą, to ja nie widzę jakby postępu ich ćwiczeń i dopiero jak wyjdę z gry i wejdę, to widzę, że faktycznie schu- schudły te, te osoby, ci simowie. I tak właśnie było w przypadku Cartii. I zobaczcie, jak ona jest szczuplutka. Wyrzuć zepsute jedzenie. Ty też masz zepsute jedzenie w wyposażeniu? Dobra, idź wyrzuć. No, także... O, zobaczcie, to jest jej strój e, zimowy, tak bym powiedziała. I ona teraz też, e, widzicie, ona nosi taki kryształ e, fioletowy. I nie wiem, co to by był, powiedzmy ametyst, chociaż ametyst jest chyba trochę bardziej różowy, no ale powiedzmy, że... O właśnie, ty byś mogła poznać ją.
Oh, Wadisa.
E, przyjazne powitanie, dawaj.
Benarla? Oh. <laughs> Feringo.
Przywitaj ją, dobra, ja to ogarnę.
Melody!
Schludna żarłok. Świetna reputacja. Super Carthia, super, jestem z ciebie dumna. O nie, zaczął się poród. Uuu. Dobra, to jedziemy do szpitala. Dobra, jesteśmy. O nie! No, też bym panikowała, bo to bardzo, bardzo przypałowa sytuacja. No ale nic. Yy, zgłoś się w recepcji. Babcia mi zawsze mówiła, że to nie jest recepcja, tylko rejestracja. A widzicie, a w Simsach to jest recepcja, także yy, kto miał rację?
Dag dag Yibs.
Ja. <laughs> Daniel, ty może wspieraj żonę. Tańcz.
Oh, Shauna wee.
Naprawdę. Nie wiem, co ty robisz? Tańcz. Ty naprawdę tańczysz. Weź yy, przybiegnij tutaj truchtem, bo wypadałoby. <laughs> Wypadałoby, Daniel. <laughs> Dobra, idziemy, znając życie Daniel. Daniel, Daniel, gdzie ty idziesz? Nie tańcz. Jak on się cieszy, Daniel, to, to nie do końca jest twoje dziecko, wiesz? W sensie... Nie, nie, nie podejdź tutaj razem, tylko przybiegnij tutaj truchtem. Chodź, natychmiast. Bo to wiesz, musisz pilnować. Lecz pacjenta, nie lecz pacjenta. Nie ma tutaj czegoś takiego jak, nie wiem... Przyglądaj się, wspieraj swoją żonę. Czemu on jest taki znudzony? No i... Panika przyszłego rodzica! No! To miałam... Tak właśnie to powinno wyglądać. Córeczka. Dobra, to ja ją nazwę Rena. I teraz się zastanawiacie, Rena? Jaka Rena? Może Irena? Nie, bo yy, naprawdę było ciężko znaleźć fajne nilfgaardzkie imię. I to takie jest nilfgaardzkie, no to, to w sumie jest, no bo To jest y, siostra Narietty, w zasadzie to jest Jana, ale, ale ona miała taką ksywkę sobie zrobioną, właśnie Rena, więc stwierdziłam, że tak bardzo uprościłam to, więc y, jest Rena i to nie do końca jest Nilfgaard, bo to jest Toussaint, ale no to Toussaint to tak w zasadzie jest Nilfgaard, zresztą po co ja wam to mówię? Pewnie większość z was nie wie, o czym ja tam biadolę i mówicie, ale to jest brzydkie imię Mrużka, no ale takie będzie, będzie Rena i tyle. Tylko proszę, nie chcę więcej dzieci, starczy.
Ah. Aww.
Koniec? Koniec? Koniec. Uff. Ciekawe, czy jest kosmitą Rena Przyjemniaczek. I chyba jest kosmitką, co? Ma takie uszy spiczaste. Szkoda, że... Yy, że, że, że... Że nie jest zielona. Nie wiem czemu, czemu tak nie zrobili, żeby była zielona, bo w sumie powinna być, to by było super. Dobra, ja ją przyniosę, bo to nie jest najlepsze miejsce. Carthia pewnie też by chciała spać. O nie! Niechciane rodzeństwo. <laughs> Leto, nie denerwuj się. I tak jesteś tutaj jedynym ludzkim dzieckiem, także zawsze będziesz wyjątkowy.
Oh.
Ale za ile ona będzie? No, to chyba dwa, trzy dni, nie?
Oh. Oh, Rosba.
Opowiedz śmieszną historię. No opowiedz mu śmieszną historię, może on jest zmęczony. Nie.
Ubs.
Wszyscy jakoś się ogarnęli. Spoko. Fajnie.
Sula.
Fajnie, że się dogadują z Klaudią, to mi się też bardzo podoba. Młody sobie idzie na górę. Ja myślę, że jako, że to jest taki wesoły dzień, to może poszlibyśmy sobie na podwójną randkę. W sumie wyglądamy trochę głupio, ale myślę, że możemy iść. Fajn, fajnie to wygląda. W sensie fajnie, nie, nie wiem. Ale powiedzmy, że idziemy na podwójną randkę. Daniel, wy z Cynthią zostańcie, bo wy jesteście już starzy. Wam się może stać krzywda. Ale Klaudia, no fakt, że nie była w domu już od dłuższego czasu, ale to nic. Idziemy na podwójną randkę. Ona w sumie była w restauracji, ale my z Adamem nie byliśmy, w sensie Carthia. A gdzie można iść na randkę? No oczywiście, że do McDonalda. <laughs> Także znajdźmy sobie jakiś stolik dla czworga. W sumie tutaj jest. No w sumie tutaj jest. Ewentualnie można też u góry, ale u góry to trochę strasznie, bo tutaj Mortimer Ćwir umarł, więc... No i możemy też na dworze, ale na dworze, nie w taką pogodę. To może sobie po prostu klapniemy tutaj. Poproszę o stolik. Histeryczny, nie, musisz weź cichy ślub. Może ty możesz już brać cichy ślub? No dobra. Poślij jej buziaka. Yy, ty usiądź. Dobra. I zamów do stolika.
Upa, through.
Dobra, do picia weźmiemy sobie korzenny napitek dla wszystkich. Aha, tak nie mogę zrobić. Czy mogę? O, mogę, spoko. A do jedzenia weźmiemy sobie hamburgera Cahir. Kartę, jako że jest teraz tak bardziej na diecie, to ten steka weźmiemy dla Adama. Yy, pizzę powiedzmy weźmiemy dla Klaudii, żeby sobie wszamała. A Carthia, jako że jest na diecie, to zje sobie sałatkę Cezar. O, tak, tak, powiedzmy, że tak to zrobimy.
Lungus.
Fajnie, jak tak sobie gadają. Ja to bardzo lubię w czwórce, że wiecie, że to jest takie jakby bardziej ożywione te relacje. O Jezus Maria, on jest
Yadabel.
Uh-huh.
wegetarianinem.
Sh-
Ja, o nie.
Oh,
O nie, ale słabo.
Meshka.
Tak myślałam, że coś jest nie tak.
Wesa Boo Moochie Peachy. Nivo Lava.
Yy,
Ah. Tribal Dorm.
może
Uh-huh.
Awabine.
zamów do stolika
Kinkuya Slackum.
Dag Dag, Jermise.
Conchivo Lava.
dla Adama dla Adama sałatkę ogrodową, albo może też sałatkę Cezar. O kurczę, ale przypał. Nie jedz tego, nie jedz, nie jedz. Yy, zapakuj na wynos to.
Gorfina.
Dobra, dostał sałatkę.
Goim Yabatane.
Kanumi.
A, a my nie dostaliśmy picia?
Urfina. Ah.
Sebene.
A może już wszyscy wypili? No może. Tak, wypili wszyscy. O nie, wygląda na to, że Carthia czymś się zatruła.
Java.
To na pewno wina jedzenia z restauracji. Carthia powinna natychmiast tam zadzwonić i powiadomić obsługę. No dobra. Dobra, nieważne, ale co tutaj jest w ogóle? Zrób sobie fo- fotkę zdjęcie, zrób zdjęcie Simowi.
Flamon Shush Ulak Yemful.
Uh-huh.
Yibs. Yeah. Chef.
Uuu. I można emocje od nich. Zmień pozę. Na jakąś bardziej flirciarską. Aha, to są tylko takie. Mhm. Dobra, to bardzo wesołą. O, to jest, to jest bardzo ładne zdjęcie. O, obrócimy. Okej, super.
Ekstra. Bardzo się teraz przyjaźnią, bo zrobiła zdjęcie, super. Podejrzewam, że te zdjęcia nie są zbyt dobrej jakości. Yy, jeszcze zrobimy Klaudii i Kahirowi. Nie, wiem, gdzie sobie zrobimy zdjęcia. Sorry, bo to... Zakończ posiłek i zapłać rachunek. No sorry, trzeba było jeść. Adam. Nie jadku. Super. Widzę, że ci nie smakuje, to chyba może teraz będziemy mogli zadzwonić. Zgłoś zatrucie. No okej, spoko. Zarobione. <laughs> Yy, pójdziemy sobie teraz jeszcze do jednego miejsca, bo chciałabym zrobić zdjęcia. Ja ogólnie bym chciała, żeby Carthia była fotografem. Fajne, podoba mi się. Spoko. Okej, to w sumie tyle, tyle chciałam. Bardzo się teraz przyjaźnią. Oni się strasznie lubią, jak się im robi zdjęcia. Nie wiem, czy to zauważyliście. Dobra, lecimy do domu. Myślę, że, że już należy. Dobra, wrócili ze żłobka. Ogólnie udało mi się zrobić chyba całkiem, całkiem niezłą yy, randkę. Tak, tak uważam. Yy, za jeden dzień. No tak. Ty musisz skorzystać z toalety i boli cię też brzuszek, rozumiem. To weź, wymiotuj i skorzystaj. To może będzie ci lepiej, jak zwymiotujesz, w sumie nie wiem.
Sweat. <sighs>
Szczęśliwy jesteś, zmęczony troszkę, ale tylko troszkę. To weź ucałuj siostrę. Przytul siostrzyczkę. U góry powinien być, na dole w zasadzie do tej pory będzie braciszek, to też go przytulisz. No i fajnie. No co, znowu w McDonaldzie? Nie, nie, Klaudia. Jak chcesz, to przyjdź. Ale... Jakoś wspaniała. Ale wy marnujecie jedzenie. Ja to wszystko pochowam tutaj. Będziecie jeść resztki. Trudno. Cześć, fuszerka. W ogóle siema. Ej, a co z...
Yes.
Co z fuszerką?
Yisharu.
Zabawy jej brakuje. Fuszka, jak ci brakuje zabawy, to weź... Yy, baw się. O, proste, prosta sprawa.
Shubu dichibi flea bazat ane be bleef to my.
Maisie Grove, Craybow. Maisie Grove, Craybow.
Spoko.
Stop it.
No w sumie daj nasz numer, no to nie jest chyba jeszcze nic złego.
Snivara Wanzanini. Flamina Exine.
Dobra, weź sobie przed snem, pogadaj chwilę
Bomzoid Dipish.
Weba Lupla.
y, z Adamem i idź spać.
Chiru. Slufa Warma.
Jaki tu jest syf!
<laughs> Stern Zerpa Nooch.
Ile tu jest talerzy?
Rennie Ufa?
Dramatyczne to jest. O, tu jest śmietnik. Przebieraniec. Yy,
Nivara, Dubna Timpi.
Watanabe
No, masz przysmak, daj jej przysmak. Wiesz co? To weź yy, przyrządź wykwintne coś, na przykład pastę Primavera. O. Już śpiulkać, spoko. Yy, Cahir, ty jeszcze nie. Ty weź jeszcze skorzystaj sobie i weź nawet sobie pograj chwilkę na kompie. Tobie się Leto chce. Za co oni tak cały czas wydzwaniają? Co? Fajnie, że się z nami zaprzyjaźniła, ale trzeba spać. W sensie, dobra, to jest dwudziesta, ale jesteśmy słabi, co? Ale nie, no dobrze, ja się cieszę, że tak się udało. Jaki ty jesteś, Leto, mądry. Najmądrzejsze z dzieci. Yy... Dobra, to jest trochę w ogóle straszne, bo to inna kosmitka, nie? No ale spoko, mamy znajomych yy, kosmitkę. Wow, jeden cukierek. Zostałby chyba opluty, co? Obolałość z powodu pracy. Praca przy biurku czy praca fizyczna jednej i drugiej kończy się bólem. O nie, Daniel, ty już jesteś stary. Weź sobie zjedz resztki, bo twoja żona zrobiła pastę Primavera. To jakaś kobieta w ciąży. Penny. No spoko. Jakie grzeczne, spokojne dziecko. Nie hałasuje. Fajnie, podoba mi się. Nie, nie idź. Cieszę się, że się załatwiłeś, Leto. Śpikaj. Ale też nie za długo, bo będziemy urządzać urodziny. Tylko nie wiem właśnie, jak urządzić. Wypadałoby, nie? Bo to jego tak jakby... Uuu, duszki latają sobie tutaj. Mm, bo to takie troszkę tak jakby jego ostatnie urodziny. To może je wyprawimy i nie wiem, czy nie zrobimy tego w następnym odcinku. W sumie to nie wiem. Może jednak w tym. Zaprosimy jutro, w sensie Leto już będzie miał urodziny, ale yy, do Daniela zaprosimy ludzi. Tak myślę. I urządzimy te urodziny. W sumie można by już je zaplanować. Jest Angelika. Wiecie co? Dobra. Nie. Cyntia. Nie będziemy się tak bawić, bo zmarnujemy mu jeden dzień, a, a dużo tych dni mu nie pozostało. Tak więc wysikaj się, Cyntia, i czyń powi- powinność. Jeden tort na dwie osoby. No tak było całe życie, nie będziemy teraz robić wyjątku, dlatego że on umiera. Także yy, upieczemy Nie mamy miodu, a szkoda, bo ładne ciasto. Truskawkowe może. Może ciasto zombie. Myślę, że ciasto, ciasto z niebieskim konfetti. To brzmi spoko. Schowamy tu. No i Daniel pośpi sobie trochę, ale szczerze śpi, a nie rób tego, co robisz teraz. Cyntia, ty przytyłaś?
Yumala.
Nowe dziecko. Dobrze, już myślałam, że ciąża, no ale to, to by było nielogiczne.
Aww.
No dobra, ale Cyntii można wybaczyć, ona już ma swoje lata, nie?
Aww.
I nigdy w życiu jeszcze Sima nie miałam. Na serii przede wszystkim. Tak, tak, wiecie, tak długo.
Slaboon.
Dobra, jesteś zmęczona?
Uh-huh.
O nie, fuszerka! Fuszerka, nie rób tego. Proszę. To jest, to jest okropne akurat. Jak jesteś głodna, siku ci się chce. No to... Tu jest kuweta, nie? Dodaj świeczki urodzinowe, ale nie dmuchaj.
Think.
Nawet... Skocz na blat. Nie. Usiądź. Leż tutaj. <laughs> Ja przeczytałam lej tutaj. Poleż sobie na kanapie. Daniel. Wiesz co? Może nie. Może najpierw mały Leto. Co wy robicie?
Ruffy.
No i fajnie. Super. No Leto! Fuszerka! Nie rób tego. Jak, widzicie, ja nawet nie jestem w stanie skłonić dwóch simów do tego, żeby zdmuchnęli świeczki. Jak ja mam robić takie imprezy? A ja chcę zrobić zdjęcie. O.
Oh, obey.
No, wspaniale.
Ha ha.
Okej. No, jeśli chodzi o Leto, to on na pewno jest bardzo, bardzo, bardzo motoryczny. I myślę, że też jest przez to bardzo po tacie... Tylko nie wiem, czy on jest mm, porywczy. Porywczy to jest złe, złe może takie na początek. Ja myślę, że on jest bardzo aktywny. Tak bym powiedziała, że jest aktywny, taki, takie wiecie, żywe srebro, no to... Znaczy on tu nie był żywy srebro, ale my wiemy, że on był żywym srebrem. Także na pewno jest bardzo aktywny.
Yeah.
Blondas. Rodzina blondynów jednak no nie jest rudy. Może się od Zuzanny spodziewać prezentu. Dobrze, Daniel. Dodaj świeczki. Jeszcze sprawdzę, czy na pewno. Tak, na pewno. Okej.
<laughs> Okej. Czekają cię fałdy na brzuchu, siwe włosy i częste drzemki. Imprezuj, jakby kosiarz nie czaił się tuż za rogiem. Okej, prezent od Natalii, Martyny, Wojciecha. Szkoda, że twoje córki nie chciały ci dać prezentu, ale to nic.
Sinush Olnab.
Och nie, Daniel! Tak teraz nie sprawdzimy, nie? Że za ile koniec jego żywota. Przeżył sto czterdzieści cztery dni. No dobra, to ciasto sprzedaję, bo wszyscy od niego przytyjemy. Ale... Daniel, i co teraz z pracą? Możesz sobie po prostu przejść na, na emeryturę?
Ah. Alim.
Oh, you're now.
Przejść na emeryturę. No tak myślę, no bo tak mu ostatnio dokuczała ta kariera. No gdzie będzie teraz zawodowym sportowcem zawodowym? No osiągnął szczyt fajnie. Myślę, Daniel, że, że czas zająć się domem. Zresztą ja nigdy nie byłam na emeryturze, wiecie o co chodzi, nie? Ty tam się tak nie chichraj, bo...
Yab.
Jak on jest stary! Daniel, jak mi jest przykro, że cię to spotkało. Czy na pewno Daniel ma przejść na emeryturę? Jeśli tak się stanie, Daniel będzie codziennie otrzymać emeryturę, której wysokość zależy od jego aktualnego... No, spoko.
<laughs> Vanjep? Shushka. System. Benar Pelka.
Daniel przeszedł na emeryturę jako legenda sportu. Codziennie będzie otrzymywał wypłatę emerytury w wysokości zależnej od pensji pobieranej w chwili zakończenia pracy. Pora odprężyć się i odpocząć. Dokładnie. Czyli będziesz dostawał sto trzydzieści trzy? Nie, trzysta trzy, nie wiem w sumie. Kurczę, mogłam to... Sprawdzę na filmie. Yy... No dobrze, Daniel, to, to, to się połóż. Yy, Leto... Leto, musisz mieć inny pokój. Weź tu podejdź, ja jeszcze zrobię cięcie. Ogarnę mu pokój. A nie gadaj z nią. Co ty w ogóle tu robisz, Carthia? Sama sobie hasło zakładasz na kompa, ale już in, innym w komputerach grzebasz. Grzebasz, grzebiesz. Dobra, Danielku, kochany Daniel. <laughs> Daniel, już bliżej niż dalej. Weź sobie śpi. Więc mamy strój na co dzień. Wizytowy, sportowy, do snu, imprezowy, do pływania, na gorącą pogodę oraz na zimną. Także to jest to i już Wam pokazuję yy, pokój. Okej, zrobiłam mu już pokój. Pewnie się zastanawiacie, czemu ma czerwone włosy. A w zasadzie rude. Teraz są rude, wcześniej były czerwone, wcześniej były brązowe, a wcześniej były jeszcze raz czerwone.
A dzieje się tak nie wiem czemu, ale przez bug. Jeśli chodzi o ten pokój, to on się dużo nie zmienił, tylko zmieniłam inną kolorystykę i po prostu podmieniłam y, te meble ma- dla małych dzieci na meble dla dzieci, te z tych, które ja robiłam. Także jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Pokażę Wam nawet kilka innych wersji kolorystycznych, na przykładzie łóżka, nie? Także jeśli jesteście... A może by to zrobić całe pomarańczowe? Dajcie znać, które byłoby lepsze. Mi się nawet to pomarańczowe, tak teraz spojrzałam, spodobało. Tych mebli jest troszeczkę więcej, ale no tu się po prostu by nie zmieściły. Także tak to wygląda. No, pomarańczowy nawet mi się podoba. Także jak co, yy, macie na moim kanale film z tymi rekolorami, jakbyście byli zainteresowani. Dobra, młody, idź spać. Mm. Czy... O! Mm. Ach, poczekajcie. Także ja będę kończyła. Dajcie mi koniecznie znać, co sądzicie o tym nowym mieszkaniu dla Cahira i Klaudii i Mony, bo prawdę mówiąc, no wydaje mi się, że to będzie całkiem spoko, że nie będą mieć, nie, nie mówię, że jakieś niesamowite, ale jakiś mały domeczek, żeby mieli, to byłoby spoko. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, zastanawiam się nad fuszerką. To powinnam w sumie powiedzieć na początku. Pewnie teraz już mało kto z Was jest. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie gruszka. Także yy, będę wiedziała. Ale no niepotrzebnie o tym mówię na końcu, bo na pewno teraz mniej osób ogląda, jeśli w ogóle ktokolwiek mnie słucha, to cześć, witam Cię osobiście, serdecznie. No w każdym razie pomyślałam o tym, że fuszerka w zasadzie jest Cahira i tak naprawdę on ją powinien zabrać, ale no jakoś nie mam serca mu jej oddawać. Niech, niech, niech idzie, ale niech zostawi fuszerkę w spokoju. Ale dajcie znać, bo jeżeli faktycznie uważacie, że no to w zasadzie ona jest jego, no to ja się pod tym podpiszę i, i fuszerka będzie wtedy z Cahirem, Klaudią i Moną. Mm, no i to tyle. Także y, ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam Was do oceniania, komentowania, subskrybowania na Instagrama, na grupę, linki w opisie. Życzę Wam miłego dnia, zdrówka, no i do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć!